Siemaneczko byczki, witam was bardzo serdecznie na moim kanale. Słuchajcie, jak już większość z was wie, dzisiaj ogłosili moją walkę na High League 6 w katowickim Spodku, w moim mieście, gdzie się urodziłem. Także jest mi niezmiernie, jestem niezmiernie szczęśliwy, że będę mógł w Spodku walczyć tam, gdzie kiedyś chodziło się do kina, słuchajcie, <laughs> do cyrku nawet. Pamiętam pierwszy film, który widziałem w Spodku, był to Komando, gdzie było 10 tysięcy ludzi, słuchajcie, no naprawdę masakra. Marzyłem o takim czymś, aczkolwiek nigdy, nawet w najczarniejszych snach bym sobie nie mógł wymarzyć, że będę kiedykolwiek walczyć w katowickim Spodku, a tu proszę, lew, groźny lew z Londynu wjeżdża do katowickiego Spodka i być może da najlepszą walkę, nawet lepszą niż Najman Murański. Pobije wszystko, pokaże skille, o których co niektórzy freak fighterzy mogą tylko pomarzyć. Także lew jest groźny, wjeżdża tam swojego oponenta, ktoś będzie zmasakrowany, ktoś będzie crushed, ktoś będzie smashed, ale kto, to się za niedługo dowiecie. Teraz słuchajcie, 13 lutego zapraszam Was na konferencję. Warszawa, godzina 20. Jeżeli chcecie być tam, zapraszam serdecznie. Zbijemy pionę. Groźnie będzie. Zajebiście. Pozdrawiam Was, słuchajcie, serdecznie. High League w strachu, Lew teraz w High League i lecimy, lecimy po kogo? To się już za niedługo dowiecie. Ła! Pozdro byczki. Elo.